Witam Was serdecznie w nowym filmiku na kanale The Crazy Pyro Team. No i witam Was, tak, was takich niecodziennym widokiem, ponieważ <laughs> mojego syfu aktualnie w pokoju. Yy, no bo tak się składa, że po prostu po tych T S unboxingach i wszystkim w ostatnim czasie po prostu wszystko mam takie rozwalone na kupie, muszę zrobić z tym porządek i to tam, tam nawet nie chcę pokazywać, co się dzieje na tamtym stoliku, bo dużo muszę posprzątać. No i właśnie to tak zaczniemy od informacji o tym, że będą live'y, jak ogarnę trochę ten porządek. Teraz mam jeszcze dużo teraz praktyk, dwudziestego drugiego dopiero ja kończę, jutro zabieram się za sprzątanie, mam nadzieję, że to ogarnę. No i jutro, pojutrze pewnie ruszamy z jakimś pierwszym live'em. No i po tej krótkiej informacji lecimy z filmikiem już docelowym, czyli z przeglądem ofert marketów. Teraz na początek w tej pierwszej części, pewnie będzie jeszcze druga. Lecimy z tymi najpopularniejszymi marketami. No i od razu sobie zaczniemy od Lidla. Specjalnie dzisiaj po praktykach o dziewiętnastej jechałem, kurde, do Lidla kawał drogi, żeby wziąć wam gazetkę, żeby chociaż jedna gazetka była do ogarnięcia. No ale jak to w moim mieście, w Nowym Sączu, yy, głupich gazetek nawet w marketach nie ma aktualnych, yy, ale już była informacja i tak wywieszona na jako taki plakat przed sklepem, więc wam to zaraz pokażę, bo zrobiłem zdjęcie na telefonie. No i mam nadzieję, że już widzieliście, czy nie. Postaram się wam teraz tu wkleić zdjęcie, jak to wygląda, że Polska jest podzielona na <laughs> dwie części, na Pyroko i na Triplexa. No i to za chwilę sobie omówimy dokładniej, jak, jak już będę siedział na komputerze i będę miał to ofertę przed sobą. O Pyroko już nie będziemy gadać, po prostu ceny się trochę podniosły od zeszłego roku, nadal jest parę fajnych produktów względem tego, co było w latach poprzednich, mimo tego, że ceny podskoczyły. No i właśnie gazetki nie mam, ale zrobiłem zdjęcie, to jest właśnie z Lidla u mnie w mieście. Proszę bardzo, tak jak widzicie, mi się udało, mam Pyroko, zdecydowanie mi się bardziej podoba oferta Pyroko niż Triplexa w Lidlu. No i już na początek od razu widać wyrzutnię, którą się dosyć opłaca. Mam tutaj Boombaka Magika, więc za trzydzieści pięć złotych szesnaście strzałów, trzydzieści metrów, wyrzutnia jest naprawdę spoczko. No a resztę oferty Pyroko tam macie na, z poprzednich lat, nic się raczej za bardzo nie zmieniło, poza wyższymi cenami, tam o dziesięć dwadzieścia złotych, coś w tym stylu się mniej więcej podniosło. Więc no, zobaczymy jeszcze na tą ofertę Triplexa, czy tam jest coś ciekawego, a tak to lecimy do kolejnego marketu.
Ok, więc jesteśmy już przy komputerze, no i tak jak mówiłem, zaczynamy sobie od Lidla. No i tutaj oferta jest dosyć ładnie przedstawiona w jedno, <laughs> jednoznaczny sposób. Po kolei mamy najpierw Pyroko, nie, sorki, najpierw mamy tutaj Triplexa, tutaj jest ładnie pokazane, gdzie w jakim kraju, boże, gdzie w jakim mieście będzie jaka oferta, więc tutaj propsy dla Lidla za to, że jest ta oferta przejrzysta.
No i tak mi się wydaje, że jest parę rzeczy, które będą warte przetestowania w tym Lidlu i parę rzeczy, które mogą być ciekawe z tej oferty triplexowej. No poza tym, że ceny są bardzo wysokie, naprawdę cena jest bardzo wysoka za te wszystkie produkty, ale wcale nie tak wysoka jak w innych marketach, co za chwilę Wam pokażę. Więc ja niestety nie będę miał triplexa w ofercie u siebie w Lidlu, tylko Proko, więc no niestety nie bardzo będę miał możliwość, żeby Wam potestować coś z tej oferty, więc nie będę się tutaj na tym jakoś wybitnie skupiał, no bo i tak nie będę Wam w stanie nic o tym, nie będę Wam w stanie nic o tym ciekawego powiedzieć. Tym bardziej, że to są niewiadome tak naprawdę, ponieważ nie ma tu podanych kodów produktów, są tylko jakieś poligrafie specjalnie dla Lidla zrobione i to na przykład, na przykład ta wyrzutnia Mafia to będzie jakaś wyrzutnia pewnie z tych szesnastek, z serii tam gdzie była Magma, Skybuster i tak dalej z Triplexa, no ale nic pewnego nie ma. No ale trzydzieści złotych za kostkę, szesnaście strzałów w tych czasach to nie jest jakaś tragiczna cena, więc też w miarę spoko to wygląda. No i to jest dużo większych kostek, aczkolwiek prawie wszystko co wyrzutnie dwadzieścia milimetrów, więc też tak na siłę coś tam można znaleźć, ale no nic specjalnego. Wydaje mi się, że klasyczna oferta Pyroko i tak jest trochę lepsza, bo są te wyrzutnie w większym kalibrze, trochę konkretniejsze. Zestaw rakiet Diabolo, no w tym roku już dosyć drogi, pięćdziesiąt złotych, aczkolwiek te rakiety w miarę dają radę. Pyromix, teraz to już nie jest ten Pyrofan, czy jakoś tak się teraz nazywał ten, nazywał ten zestaw duży fajerwerków w Lidlu. Teraz to jest sam zestaw z rakietami, jakimiś tam motylkami, taka zmiana tutaj, przynajmniej to zauważyłem. trzydzieści pięć złotych za Magica, spoko, tak jak mówiłem, Mystery za pięć dych, no trochę dużo, ale też jeszcze do y, przeżycia. Y, Super Bomba testowałem rok albo dwa lata temu, też fajna kostka, tylko wtedy chyba siedemdziesiąt pięć czy osiemdziesiąt złotych kosztowała. No, wszystko podrożało o jakieś dwadzieścia procent. No, a reszta to klasycznie te duże, y, po prostu compoundy, jak y, co roku, bez zmian. Myślę, że też raczej Pyroko swoich produktów nie znerfiło, bo bez lat, y, bo przez lata y, po prostu są utrzymywane na podobnym poziomie. No i tyle z Lidla. No tyle z Lidla, jak będzie się coś nowego działo, jak w jakimś Lidlu u mnie będzie triplex, bo jestem na tej granicy w sumie, no to będę Wam dawał znać i coś będziemy testować. Teraz <laughs> jedziemy, idźmy do hitu po prostu, czyli do Kauflandu, który naprawdę się trochę odkleił w tym roku chyba z cenami. Znaczy nie odkleił, no po prostu bardzo podrożało. Jedyne co mi tutaj przykuło uwagę, że się w miarę może opłaca, no to ten zestaw Mistral za dwadzieścia pięć złotych, chyba kosztował dwie dyszki, czy nawet dwadzieścia pięć złotych. Nadal kosztuje nie tak zbytnio dużo, te cztery rakietki są dosyć fajne. No i te pierdółki, coś tam też z nimi można <laughs> porobić, więc w sumie za dwadzieścia pięć złotych to nie ma y, tragedii. No te wyrzutnie bardzo podrożały, stówę za wyrzutnię trzydzieści metrów, dziewiętnaście strzałów, no to nie jest tanie zdecydowanie.
No ale co zrobić? A i tak największym hitem z oferty Kauflanda w tym roku jest ta wyrzutnia soku, która podrożała aż o dwadzieścia złotych, bo wcześniej kosztowała czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a tutaj jest napisane, że ma czterdzieści trzy strzały zamiast pięćdziesięciu jeden strzałów, więc strzałów jest mniej o osiem. Nie wiem, co to znaczy, <laughs> że nagle ucięło tyle strzałów, no ale na pewno wyrzutnia przez to będzie miała mniej neku i będzie trochę mniej opłacalna, także no nadal możliwe, że się w miarę opłaca za te siedem dych, bo ta kostka była naprawdę bardzo dobra za pięćdziesiąt złotych, no ale to naprawdę jest takie trochę dziwne, no i jestem ciekawy, yy, czy jak to się zmieniło, czemu jest taka zmiana. Dobra, no to tu mamy Kauflanda, Lidla ogarniętego, lecimy teraz do Aldi. W Aldi bez zmian, Weko. Jedną rzeczą, którą tam w miarę mogę polecić, no to w sumie jest ten zestaw Lollipop, testowałem go. Rakiety są średnie, ale yy, znaczy nie są słabe, są po prostu ok te rakiety, yy, ale pierdółki są bardzo fajne, jest ich bardzo dużo, są ciekawe, mało jest takich produktów w Polsce do kupienia po prostu, więc no to jest plusik, aczkolwiek najbardziej irytujące dla mnie jest w ofercie Aldi w Polsce to, że w Niemczech, gdzie zarabia się bardzo dużo w porównaniu do tego, jak się zarabia w Polsce, te fajerwerki są tańsze. Szkoda, że nie mieszkam blisko z granicy z Niemcami, bo aż się przejechał samochodem i zobaczył, ile faktycznie taniej tam jest. Tam jacyś niemieccy właśnie widzowie mi pisali, że u nich w Aldi to tam ten Lollipop to kosztuje pięć sześć euro, więc no tak naprawdę w zasadzie dwa razy taniej niż u nas, gdzie ten zestaw kosztuje pięć dych. No ale za pięć dych i tak w sumie to jest jeden z lepszych zestawów w marketach, więc no, no cóż zrobić. No. Te wyrzutnie są takie średnie, one nie mają takich efektów zbytnio wybuchających w powietrzu, tylko większość to są właśnie takie efekty miny. No z tych wyrzutni to w sumie nic szałowego nie ma. Ta szesnastka jest spoko. szesnaście strzałów, dwadzieścia milimetrów, wyrzutnia za trzy dyszki, całkiem daje radę. Więc tyle mamy z Aldi. No i jeszcze mamy tutaj ofertę z sklepu Auchan. No i to jest hit, co tu po prostu jest. Nie wiem, wydaje mi się, że te ceny po prostu po świętach jeszcze mocno zostaną obniżone, że to tylko na razie taki wstępniak. To jest z grupy Elity Mahonego, tak mówię tylko, żeby nie było, że tam korzystam, a nawet nie powiedziałem, z jakiej grupy to jest, to oczywiście stamtąd większość zdjęć w tym filmiku brałem. Pozdrawiam cieplutko tam ludzi, którzy siedzą na grupie i wrzucają tam zdjęcia i w ogóle. No i rakiety są za siedemdziesiąt złotych szelkowe, nie? Gdzie normalnie te rakiety kosztowały dwadzieścia coś złotych w latach ubiegłych. No naprawdę wow, ale widzę, że to jest jakiś właśnie nowy zestaw Metropolii za dziewięćdziesiąt pięć złotych z rakietami szelkowymi też, tylko małymi. No nie wiem, no taka ciekawostka, ale po takich cenach to zdecydowanie nic się tam <laughs> nie opłaca kupować. Miejmy nadzieję, że zostaną obniżone nieco po świętach.
E, dobra, i teraz na koniec w sumie chyba najlepszy market z najlepszą ofertą jak co roku, czyli Dino. Ja u siebie Dino nie mam, w tamtym roku udało mi się być w Dino w Łodzi. E, no i faktycznie mają dużo fajerwerków w dobrych cenach, chociażby blasty w tym roku za dwadzieścia pięć złotych, już ludzie kupowali, już testowali, są spoko. Zestaw Firecrump, w, też w całkiem przyzwoitej cenie. Oczywiście ceny są tam troszkę wyższe w większości przypadków, ale nie są jakieś po prostu nie do przeżycia. Wyrzutnia, y, ta mała chyba też kosztuje tam piętnaście złotych, dziewięciostrzałówka, więc też jest to bardzo spoko oferta. Tutaj nie wiem, czy będziecie w stanie się jakoś bardziej z tego rozczytać, czy nie. Ja też nie widzę tutaj wszystkich cen, y, ale z tego co widzę, no to ceny są całkiem spoko. Szok sześćdziesiąt cztery, sto dziewięć, sto dziewięć złotych, więc wszystko jest w granicach rozsądku. No i jak na razie chyba, no to Dino ma <laughs> najlepszą ofertę, y, na tą chwilę. Y, no i tyle, no. Pokazałem tutaj cztery markety, przedstawiłem. Czekam jeszcze na ofertę Biedronki dwudziestego czwartego grudnia, będzie wtedy drugi odcinek z tej serii. Y, no a w sumie naprawdę, mm, patrząc na to, jakie ceny <laughs> Hestii były w Auchan, no to miejmy nadzieję, że w Biedronce aż ich tak nie odklei z tymi cenami. Y, no i tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że paru osobom ten filmik się chociaż trochę przydał. No i widzimy się wkrótce w kolejnych materiałach. Do zobaczyska.